29 maja jest 149 dniem w kalendarzu. Do końca roku pozostaje 216 dni. Imieniny obchodzą Maria, Magdalena i Aleksander, ale również Ermentruda, Izbylut i Syzyniusz. 29 maja przypada Światowy Dzień Świadomości o Stwardnieniu Rozsianym, ustanowiony z inicjatywy Międzynarodowej Federacji Stwardnienia Rozsianego. Tego dnia organizowane są wykłady oraz spotkania dotyczące choroby, sposobów leczenia, rehabilitacji oraz innych form pomocy osobom cierpiącym. Stwardnienie rozsiane jest przewlekłą i nieuleczalną chorobą autoimmunologiczną układu nerwowego, która dotyczy najczęściej osób między 20 a 40 rokiem życia. Szacuje się, że tylko w Polsce choruje na nią około 45 tysięcy osób. 29 maja 1967 roku papież Paweł VI mianował kardynałem arcybiskupa metropolitę krakowskiego Karola Wojtyłę. Miesiąc później Wojtyła otrzymał w kaplicy sykstyńskiej od papieża czerwony biret, a jego kościołem tytularnym stał się kościół świętego Cezarego z Afryki. Funkcję kardynała Wojtyła pełnił do 1978 roku, będąc w tym czasie także zastępcą przewodniczącego Konferencji Episkopatu Polski. 16 października 1978 roku został wybrany na 264. papieża i szóstego suwerena Państwa Watykańskiego. 29 maja 1884 roku arcybiskup chełmski i warszawski Leoncjusz poświęcił Sobór Świętego Aleksandra Newskiego w Łodzi, w ten sposób inaugurując jego działalność. Cerkiew wznoszono według projektu Hilarego Majewskiego od 1880 roku z inicjatywy komitetu utworzonego przez największych łódzkich fabrykantów. Świątynia przetrwała dwie wojny światowe. Obecnie jest katedrą diecezji łódzko-poznańskiej Polskiego Autokefalicznego Kościoła Prawosławnego oraz siedzibą miejscowej parafii. W kalendarzu świąt nietypowych czytamy: 29 maja to Dzień Działacza Kultury. Francuski pisarz André Malraux powiedział: kultura jest tym, co sprawiło, że człowiek stał się czymś innym niż tylko przypadkowym wydarzeniem w przyrodzie. Dzień Działacza Kultury jest okazją, by wyróżnić twórców, artystów i animatorów.